Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Flower Fish. W dzisiejszym odcinku opowiem o transformacji, która nastąpiła na przestrzeni kilku lat, jeżeli chodzi o odmianę Koi Galaxy. Na obecnym filmie mamy okazję zobaczyć bojowniki, które wyglądają tak na tym etapie rozmnażania oraz tworzenia formy barwnej Koi Galaxy. Jak za chwilę się przekonacie, odmiana ta przeszła chyba jedną z największych transformacji, jeżeli chodzi o wybarwienie oraz ułożenie koloru na własnym ciele. Zawsze gdy przywożę nowe bojowniki do naszego sklepu w Tajlandii, a także Polsce, w wodzie koniecznie musi być Body Strong, czyli preparat wzmacniający, który powoduje, że ryby są silniejsze i lepiej przechodzą proces aklimatyzacji. Wracając do tematu odmiany Koi Galaxy, muszę powiedzieć szczerze, że całkiem niedawno zacząłem dopiero zauważać i przypominać sobie, jak wyglądały Koi Galaxy jakieś 4 lata temu, gdy otwieraliśmy Flower Fish. Zdałem sobie sprawę z tego, że odmiana ta przeszła na tyle dużą transformację, że warto nagrać o tym odcinek. W akwarium po prawej stronie mamy okazję zobaczyć Koi Galaxy z przewagą koloru czerwonego, czarnego oraz niewielką ilością metalicznego błękitu. Taka forma barwna, można powiedzieć, jest najbliższa tej, która zapoczątkowała tą odmianę. Natomiast w obecnej sytuacji są trzy barwy, na które możemy podzielić obecną odmianę. W akwarium po prawej stronie mamy do czynienia z samcem, u którego widać wyraźnie przewagę błękitnego koloru metalicznego oraz koloru bieli. Trzecia forma barwna Koi Galaxy to Dark Koi Galaxy. Tu ewidentną przewagą w kolorystyce będzie przede wszystkim kolor czarny. Widać to na rybie w zbiorniku po lewej stronie. Ta odmiana barwna jest najnowszą odmianą barwną, która obecnie pojawiła się w sprzedaży. Hodowcy bojowników tej odmiany nigdy nie zatrzymują się w tworzeniu nowych form barwnych. I o ile w przypadku Zarówno pierwszej, jak i drugiej odmiany Koi Galaxy, w których mieliśmy do czynienia z dużą ilością koloru czerwonego, o tyle w przypadku Dark Koi Galaxy kolor czerwony został zdecydowanie zdominowany kolorem czarnym. Gdy patrzę na danego bojownika, lubię używać czerpaka, gdy chcę zwrócić uwagę na konkretne szczegóły ryby. Czerpak pozwala mi na to, aby bojownik odwrócił się i aby pokazał mi choćby na przykład swoje pokrywy skrzelowe, czego nie zawsze możemy zobaczyć w przypadku wyciągnięcia przegródki. Teraz przygotowałem kilka filmów, które pokażą nam, jak na przestrzeni czasu odmiana koi zmieniała się w swojej strukturze barw. Zwróćmy uwagę na bojownika, który najlepiej wyeksponowany jest na tym zdjęciu. Biało-czerwony koi. O ile budowa ryby jest niemal idealna, płetwa grzbietowa, ogonowa oraz odbytowa nachodzą na siebie, o tyle kolory jeszcze pozostawiały nam dużo do życzenia. Następny etap wybarwiania bojownika sugeruje nam wyraźnie, że pojawił tu się kolor błękitnego metaliku, a na ciele jest kolor również czarny. Jak widać w przypadku tego osobnika hodowcy poszli o krok do przodu. Kolejny etap rozwoju kolorystyki. Widać tu wyraźnie, że kolor czerwony pokrywa znacznie większą powierzchnię ciała. Pojawia się tu również kolor błękitnego metaliku, co sugeruje, że kolejny krok hodowlany został zrealizowany. Kolejny etap to etap, w którym wyeliminowano elementy przeźroczyste. To bardzo istotne, ponieważ im więcej elementów przeźroczystych na rybie, tym niższej klasy kolorystycznej jest dany bojownik. Co ciekawe, w przypadku bojowników długopłetwych prawie nigdy nie udało się stworzyć bojownika w wersji koi, który nie miałby elementów przeźroczystych na swoich płetwach. Oczywiście mieliśmy tego typu osobniki, ale występowały one rzeczywiście w bardzo, ale to bardzo małej ilości. W przypadku tego osobnika widzimy, że gdzieniegdzie pojawiają się jeszcze elementy koloru, można powiedzieć w cudzysłowie, naturalnej skóry, ale widzimy też, że zaczyna pojawiać się kolor czarny, co dało kierunek do hodowli nowej odmiany barwnej.
No i wreszcie jest bojownik niemal kompletny. Prawie w 95-98% jego ciało pokryte jest pigmentem. To oznacza, że dopełnienie barw jest ukończone. A teraz pokażę już drugi kierunek, w którym dominującymi kolorami był przede wszystkim metaliczny niebieski oraz kolor biały. Ewidentnie w planach budowy tej formy barwnej było raczej wyeliminowanie koloru czerwonego, aby był on kolorem dodatkowym pod wpływem koloru białego i koloru metaliczno-błękitnego. Odmiana ta oczywiście poprzez zawarte dwa dominujące kolory była znacznie jaśniejsza od Koi Galaxy i początkowi hodowcy bardzo często mogli mylić tą odmianę barwną z odmianą fancy. Na kolejnym etapie transformacji widzimy już bardzo silnie zaznaczony kolor błękitno-metaliczny. Głowa zrobiła się koloru białego, a czerwień jest w naprawdę niewielkiej ilości. Ostatecznie nawet bez niewielkiej ilości koloru czerwonego ryba mogła wydawać się odrobinę mdła, dlatego powrócono do tego, aby odrobinę czerwieni jednak na tej formie barwnej było. Na koniec wrócę jeszcze do trzeciej, ostatniej formy barwnej, czyli Dark Koi Galaxy. Jak wspomniałem wcześniej, jest to najnowsza forma barwna bojownika Koi Galaxy. Ta nowa, świeża forma barwna stworzyła jak gdyby kolejną, trzecią pododmianę, na którą możemy podzielić Koi Galaxy. Zdominowanie koloru czerwonego kolorem czarnym, który otworzy drogę do kolejnych form barwnych, o których po prostu jeszcze nie wiemy. Tak czy inaczej, trzymam kciuki za wszystkich hodowców, którzy podejmą się tworzenia nowych form barwnych, bo jak widać, genetyka bojowników jest ciągle bardzo bogata w nowe formy barwne, które cały czas powstają.